Hej, witajcie, z tej strony Maciej. W listopadzie ze względu na mój wyjazd do Włoch nie odwiedziłem aż tylu lokali w Warszawie co miesiąc wcześniej. Tak dla przypomnienia, w październiku odwiedziłem kilkanaście miejsc przynajmniej, a w comiesięcznym zestawieniu najlepszych knajp wybrałem aż 10 lokali. Aż 10 lokali wyróżniłem. W tym miesiącu nie udało się tego powtórzyć, ale i tak znalazłem coś smacznego, także dziś film będzie krótszy, ale za to treściwy. Zaczynamy!
I'm still living in yesterday.
Knajpka zlokalizowana w bardzo ruchliwej części Warszawy, w zasadzie w samym centrum. W listopadzie sprawdzałem jej ofertę śniadaniową. Jest to jeden z tych lokali w Warszawie, który oferuje śniadania za złotówkę, o ile wykupi się do śniadania także herbatę lub kawę. Przygotowuję taki materiał, przygotowuję materiał o śniadaniach za złotówkę w Warszawie. Jest trochę takich miejsc. Postaram się go wypuścić w grudniu. No a Słoik był pierwszym z miejsc, które odwiedziłem w ramach przygotowania tego materiału. Łącznie za zestaw śniadanie plus herbata zapłaciłem dyszkę. Jest to bardzo przyjemna cena, a biorąc pod uwagę jakość tego śniadania, no to mamy rewelację. Dostałem całkiem obfite śniadanie, w skład którego wchodziły jaja poché, czyli rodzaj jajek w koszulce. Były one podane na bagietce z szynką i serem, do tego pieczarka, grillowany pomidor, sos majonezowo-musztardowy oraz warzywa kimchi. W zasadzie jedyne, do czego mógłbym się przyczepić, no to te warzywa kimchi, które z kimchi miały tak naprawdę mało wspólnego. Poza tym było to jednak naprawdę bardzo smaczne śniadanie, może nie aż tak smaczne jak na przykład krem czy The Cool Cat, ale było smaczne, było ok, było w porządku. W tej cenie, tak jak mówiłem, rewelacja. Ode mnie 4 gwiazdki na 5 możliwych. Subskrybujcie, jeśli nie chcecie przegapić filmu, w którym przedstawiam miejscówki na śniadanie za złotówkę w stolicy. Niedługo na tym kanale pojawi się to wideo. W Poznaniu bardzo często chodziłem do kawiarni popracować. Zamawiałem sobie herbatę, zamawiałem sobie jakieś ciacho albo jakieś śniadanie i siedziałem przy laptopie, montując kolejne vlogi na kanał albo pisząc teksty na bloga. Gdy w międzyczasie zgłodniałem lub zachciało mi się znowu pić, no to brałem znowu jakieś jedzenie, znowu domawiałem herbatę i wracałem do roboty. Bardzo lubię w ten sposób pracować, bardzo lubię się wyrwać ten raz czy dwa razy w tygodniu z domu, żeby zmienić trochę otoczenie, w którym się pracuje, żeby zmienić to otoczenie, w którym siedzi się przed laptopem. <laughs> Więc dziwię się sam sobie, że od momentu przeprowadzki do stolicy w maju ani razu nie pracowałem w ten sposób w Warszawie.
Do teraz. Pojawiłem się w Coffee Desku, pojawiłem się w kawiarni, nowo powstałej kawiarni w zasadzie, mieszczącej się przy ulicy Wilczej. Jest to bardzo ładny lokal, lokal, w którym naprawdę przyjemnie się siedzi, w którym przyjemnie się pracuje. Jest duża liczba gniazdek, jest Wi-Fi, są te rzeczy, które są ważne w momencie, kiedy chcemy popracować w kawiarni, a poza tym są te rzeczy, które są ważne dla jakiejkolwiek kawiarni, czyli jest szeroki wybór kaw. Ja się na kawach nie znam, kawy nie pijam, więc jej nie piłem. Poziom kawy w Coffee Desku musicie sprawdzić samemu. Jest też szeroki wybór herbat, dobrych herbat. Nie mogę nic złego o tych herbatach powiedzieć. Piłem je z przyjemnością, tym bardziej, że będąc we Włoszech i zamawiając herbatę zieloną w wielu, wielu miejscach, zawsze dostawałem ją źle zaparzoną, zawsze smakowała ona okropnie i po powrocie do Polski w końcu mogłem napić się dobrej zielonej herbaty właśnie w Coffee Desku. Do tego w sprzedaży są kanapki oraz to, co mnie szczególnie zainteresowało, słodkości, czyli różne, różniaste ciasta. Sam zamówiłem rekomendowane mi wcześniej banoffee, czyli ciasto, które wielbię na równi z sernikami, a które jest o wiele rzadziej w ofercie wszelakich kawiarni. Prawdę mówiąc, wyglądało na lekko kopnięte, ale za to smakowało doskonale. Z tego, co się orientowałem, banoffee jest albo w stałej ofercie kawiarni, albo naprawdę bardzo, bardzo, bardzo często się w niej pojawia, więc na pewno na nie wrócę. Uwielbiam banoffee. W ogóle będę chyba tutaj wracać. Świetna miejscówka do pracowania, ode mnie 4 gwiazdki na 5 możliwych i kto wie, może w przyszłości nawet 5 na 5. Kuchnia Orientu, kuchnia Magrebu, kuchnia turecko-marokańska. Jadąc do Kuminu na Wilanowie spodziewałem się takiej malutkiej powtóreczki z Maliki z Gdyni, gdzie dwukrotnie zjadłem naprawdę smaczny, naprawdę intrygujący, naprawdę zniewalający obiad. Było faktycznie podobnie, choć chyba o klasę gorzej, co jednak nie oznacza, że w Kuminie było źle, bo co to, to nie. Było naprawdę fantastycznie. Po prostu Malika jest tylko jedna, Malika jest jedyna w swoim rodzaju. W Kuminie na wstępie spróbowałem kilku różnych past. Był hummus, była pasta z wyraźnym aromatem kawy, była słodsza wersja z granatem i był grillowany bakłażan, do tego pity od wyboru do koloru, takie fajne czekadełko. Potem była zupa, zupa pomidorowa z miętą i kuminem, mocno pikantna, mocno rozgrzewająca i z wyraźnie zaznaczonymi ziołami, idealna na zimniejsze dni. Cały posiłek dopełniłem cienkimi, jagnięcymi kiełbaskami Marquez. Jadłem już je jakiś czas temu w Malice, bodajże przy pierwszej wizycie, i w Kuminie smakowały tak, jak je zapamiętałem. Pikantne, dobrze doprawione, mocno mięsne i po prostu bardzo smaczne. Do tego ryż, kuminowa marchewka, sos na bazie harisy oraz wyjątkowo mocno ziołowe tabule. Generalnie z obiadu byłem bardzo zadowolony i pozytywnie zaskoczyła mnie też jego cena. Spodziewałem się, że będzie jednak kosztował ciut więcej, a tutaj o miłe zaskoczenie. Po tej jednej wizycie mogę z czystym sumieniem dać 4 gwiazdki na 5, ale może w przyszłości kiedyś Za rok, za dwa, a może za parę miesięcy wystawię maksymalną notę. Muszę tylko wrócić i spróbować jeszcze większej ilości równie zniewalającego jedzenia. Kolejny miesiąc z tą knajpą. Tak jak zapowiadałem, po wizycie na burgerze i po wizycie na Rubenie przyszedł czas na stek. Wprawdzie miał być jeszcze tatar, ale nie dałbym rady, chyba żebym się wyturlał z tego bydła i powidła. Niemniej tego dnia podczas tej wizyty interesował mnie stek z wołowiny Hereford, dokładnie rib eye z wołowiny Hereford. Niemniej, nad czym naprawdę bardzo ubolewam, tego dnia nie był dostępny w ofercie, bardzo szkoda. Zamówiłem więc również rib eye'a, tylko że z wołowiny Limousin. Stek tańszy o jakieś 25 zł, co może świadczyć o jego gorszej jakości. Nie mogę się jednak przyczepić co do jego wykonania, no bo poprosiłem o stek wysmażony na medium rare i taki też stek otrzymałem. Jak wypadł smakowo? No, porównując do Evila z Poznania, czy do tego miejsca z Florencji, gdzie jadłem cudnego steka bistecca alla Fiorentina, no to ochów i achów nie było. Tutaj jednak w dużym stopniu zaważył wybór mięsa. Gdyby to była wołowina Hereford, no to pewnie byłoby ciut inaczej. Kiedyś to na pewno sprawdzę, ale obiecałem sobie, że w grudniu nie będzie kolejnego miesiąca z bydło i powidło. Póki co z czystym sumieniem zostaję przy 5 gwiazdkach na 5 możliwych, przy maksymalnej ocenie. Choć tutaj nie ukrywam, że najbardziej wpłynął na to wyśmienity burger. Najlepszy burger, jaki jadłem do tej pory w Warszawie. Od września nie jadłem nigdzie lepszego. Biorąc pod uwagę ceny, dość kontrowersyjne miejsce, no w zasadzie to mówiąc wprost, po prostu drogie. Abstrahując jednak od cen, podaje się tutaj najprawdopodobniej najlepsze schabowe w mieście, między innymi z wieprzowiny złotnickiej oraz warmińskiej mangalicy. Co poza tym, no jest świetny, tradycyjny tatar, jest wyśmienity rosół z kołdunami. Są też pierogi ruskie, które mi nie podpasowały, bo za grube ciasto, bo farsz zbyt pieprzny, troszkę wysoka cena także. Generalnie jednak nie posmakowały mi tylko te pierogi, wszystkie inne dania, wszystkie dania, których spróbowałem, a spróbowałem dwóch schabowych, dwóch rosołów, naprawdę sporą ilość potraw. Wszystkie inne dania mi smakowały, wręcz mnie zachwyciły, bo schabowego należy pochwalić za używanie jedynie najlepszych jakościowo składników. Ten dobry produkt czuć w każdym kęsie i to jest fakt, niepodważalny fakt. Bez mrugnięcia okiem daję więc 5 gwiazdek na 5 możliwych, a Was odsyłam do osobnego vloga, w którym o schabowym opowiadam ciut więcej. Tutaj możecie w niego kliknąć i przejść.
Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Koniecznie w komentarzach zaproponujcie mi inne warszawskie knajpy, które warto, żebym odwiedził. Z chęcią wybiorę się w jakieś nowe lub wcześniej mi nieznane miejsca. Zajrzyjcie też do opisu, gdzie serdecznie Was zapraszam do mojej grupy na Facebooku, do bekonologów stosowanych. Jest tam nas już ponad 2000, także śmiało dołączajcie do miłośników dobrego jedzenia. W opisie znajdziecie także linki do fanpage'y wymienionych wcześniej knajp oraz linki do ewentualnych moich recenzji. To wszystko na dzisiaj. Dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia w lepszych czasach. Te wcale nie są złe, ale kolejne będą jeszcze lepsze. Na razie, cześć. Smacznego!